Dzisiaj dwa tematy, ale jakże ważne i wymowne. Trump narzuca cła na Europę i temat drugi, powolny rozbiór Ukrainy staje się faktem. W piątek 23 maja Donald Trump ogłosił, że od 1 czerwca wprowadzi 50% cło na wszystkie towary importowane ze Wspólnoty Europejskiej, oskarżając Unię o wysoki deficyt handlowy i niesprawiedliwe bariery utrudniające sprzedaż amerykańskich produktów. Zapowiedź ta pojawiła się na jego platformie społecznościowej, gdzie podkreślił także, że nowe cło nie będzie dotyczyć towarów produkowanych na terenie Stanów Zjednoczonych. Zachęca więc europejskie firmy do przeniesienia wytwórni do USA, aby uniknąć opłat. Równocześnie prezydent USA zagroził nałożeniem 25% cła na wszystkie importowane iPhony, co obejmowałoby też konkurencyjne smartfony Samsunga i innych producentów. Reakcja rynków była natychmiastowa. Niemieckie indeksy giełdowe spadły o ponad 1,5%, a amerykański S&P 500 odnotował największą tygodniową stratę od marca, gdyż inwestorzy obawiają się eskalacji wojny handlowej i spowolnienia wzrostu gospodarczego. W odpowiedzi na te groźby przewodniczący Komisji Europejskiej Maroš Šefčovič podkreślił, że negocjacje muszą opierać się na wzajemnym szacunku, a nie na ultimatum, i zapowiedział pilny kontakt z amerykańskim przedstawicielstwem handlowym, by zażegnać kryzys. W podobnym tonie wypowiadała się minister gospodarki Niemiec, wskazując, że konflikty handlowe nie mają zwycięzców i że trzeba dążyć do porozumienia z Waszyngtonem. Analitycy banku Barclays ostrzegają, że jeśli cło 50% wejdzie w życie, średnia amerykańska stawka importowa może wzrosnąć z 14 do ponad 20%, co obniży roczny wzrost PKB USA o pół punktu procentowego i może sprowadzić gospodarkę na krawędź recesji. Wzmocni to też presję inflacyjną. Wyższe opłaty celne na samochody, leki czy żywność spowodują wzrost cen dla amerykańskich konsumentów. Jednocześnie Trump zapowiedział, że nie cofnął poprzednich ceł na chińskie produkty, obniżone jedynie w kwietniu tego roku, oraz że będzie nadal naciskał na firmy z sektora technologicznego, by relokowały produkcję do Stanów Zjednoczonych. Apple już ogłosiło inwestycje w Indiach, lecz przeniesienie montażu iPhone'ów do USA jest w obecnym stanie technologii i kosztów praktycznie niemożliwe na przestrzeni najbliższych kilku lat. Giełdy europejskie i amerykańskie zakończyły tydzień na minusie, a euro osłabiło się w stosunku do dolara, gdyż rynki spodziewają się nowych tarć między obiema stronami Atlantyku. Republikańscy komentatorzy chwalą Trumpa za twarde negocjacje, ale wielu ekonomistów ostrzega, że eskalacja wojen celnych może przynieść odwetowe sankcje ze strony UE i spowodować poważne zakłócenia w globalnych łańcuchach dostaw. Jak widać, Trump znowu wraca do gry w kijek i marchewkę, a może tylko wstał lewą nogą. Wiemy, że na weekend pojechał pograć w golfa i pewnie w poniedziałek wszystko odwoła.
Mówiąc serio, zastanawiam się, czy to tak trudno zrozumieć, że jeżeli się straszy za dużo i zbyt wielu, ci mogą się zjednoczyć, a straszący wtedy narobi w spodnie. Dodatkowo cła to miecz obusieczny. Zdrożeje przede wszystkim towar na półkach w USA lub w ogóle go zabraknie. Przechodzimy do tematu drugiego. W ostatnich tygodniach Ukraina i Stany Zjednoczone powołały do życia wspólny fundusz inwestycji, odbudowy o wartości kilku miliardów dolarów, do którego Ukraina wnosi 50% przyszłych wpływów ze swoich zasobów mineralnych, a USA zobowiązują się przekazać środki finansowe i gwarancje inwestycyjne. Ten mechanizm, zainicjowany dokumentem podpisanym 30 kwietnia w Waszyngtonie przez zastępcę premiera Ukrainy i sekretarza Skarbu USA, ma wspierać odbudowę infrastruktury, energetyki i przemysłu w regionach zniszczonych przez działania zbrojne. Fundusz będzie inwestował w projekty o dużym znaczeniu społecznym i gospodarczym, od modernizacji sieci energetycznej po rozwój kopalń i portów, co ma przyciągnąć prywatny kapitał i wzmocnić gospodarkę Ukrainy na następne lata. Porozumienie rozwiewa obawy Waszyngtonu przed utratą wpływów w Kijowie i gwarantują trwały sojusz ekonomiczny, który zwiąże razem losy obu państw na dekady. Administracja Bidena widzi w tym nie tylko wsparcie dla ukraińskiej odbudowy, lecz także sposób na zniechęcenie Rosji do dalszej agresji, pokazując, że Ukraina ma silnego partnera gotowego angażować realne środki. Jednocześnie Ukraińcy liczą, że dzięki strategicznemu partnerstwu z USA zyskają przewagę nie tylko na froncie militarnym, lecz także w powojennej odbudowie kraju. Tymczasem w Moskwie pojawiają się coraz ostrzejsze głosy kwestionujące reelekcję prezydenta Zełenskiego. Minister spraw zagranicznych Rosji, Siergiej Ławrow, stwierdził, że nie pozwoli pozostawić rosyjskojęzycznych mieszkańców Ukrainy pod rządami, które nazywał juntą Zełenskiego, i zasugerował, że przyszłe porozumienia pokojowe będą możliwe dopiero po zmianie rządu w Kijowie. Rosyjskie media państwowe przedstawiają to jako misję denazyfikacji i ochrony mniejszości rosyjskojęzycznej, choć ich twierdzenia są odrzucane przez Kijów i Zachód jako czysta propaganda. Odpowiedzi na eskalację retoryki w Kijowie i Waszyngtonie podkreślają, że tylko silna współpraca gospodarcza i bezpieczeństwo energetyczne mogą uchronić Ukrainę przed rosyjskim szantażem. Fundusz Odbudowy, który ma już zapewnione pierwsze transze kapitału, jest więc uważany za test dla modelu długoterminowego wsparcia. Od inwestycji w drogi i mosty po rozwój sektorów kluczowych dla eksportu, takich jak zboża czy metale. Jeśli mechanizm zadziała, może stać się wzorem dla innych odbudowywanych krajów, jednocześnie odwracając uwagę Moskwy od agresji i skupiając ją na utrzymaniu wpływów gospodarczych w regionie. W obliczu tych wydarzeń staje więc pytanie, czy rosyjskie groźby obalenia rządu są realnym planem, czy tylko retorycznym narzędziem, a także czy amerykańsko-ukraiński Fundusz Odbudowy wystarczy, by zabezpieczyć demokratyczny wybór Ukraińców i ich prawo do samostanowienia.
Takie informacje niosą newsy zarówno w USA, jak i Kijowie. Czyli mamy już porozumienie USA z Ukrainą dotyczące wydobycia różnych surowców, teraz odbudowa i realizacja projektów o dużym znaczeniu społecznym i gospodarczym. Czytaj najbardziej opłacalne. Dodatkowo pojawiają się pomruki o wymianie Zełenskiego. To wszystko scala układankę już 5 maja w raporcie zatytułowanym Tort zwany Ukraina pomału krojony. Wniosek: wojna dobiega końca. Wysuwałem wniosek, że strony wbrew pozorom już poukładały klocki. Jak dobrze łączę kropki, wynika z tego, że za chwilę dowiemy się, że warunkiem zakończenia wojny jest usunięcie Zełenskiego ze stanowiska prezydenta i pozostawienie Rosji terenów, które już uznaje za swoje. Ku zdziwieniu wszystkich obie strony na to się zgodzą, bo tak naprawdę przemysł i surowce na wschodzie otrzyma Rosja, a Trump będzie nadzorował i traktował jako kolonię zachodnią część Ukrainy. Aha, zapomniałem, oczywiście Ukraina do NATO nigdy nie wstąpi, no bo po co? I jaka Ukraina?